Jeżeli jesteś frankowiczem i pozwałeś swój bank i boisz się teraz, czy bank pozwie ciebie, o co cię pozwie i jak zachować się w takiej sytuacji, to w tym materiale rozwiejemy twoje wątpliwości. Bardzo dużo frankowiczów, kiedy rozpoczyna swoją walkę z bankiem, zastanawia się, czy bank nie podejmie tak zwanej akcji odwetowej, czyli czy nie wytoczy swojego powództwa. Oczywiście powszechną wiedzą jest to, że banki wytaczają swoje powództwa przeciwko kredytobiorcom. I kiedy my takiego pozwu możemy się spodziewać? Najczęściej w sytuacji, kiedy jeżeli jako kredytobiorca to my złożyliśmy pozew przeciwko bankowi, ale nie tylko. Jeżeli w ogóle zakwestionowaliśmy ważność swojej umowy kredytowej, na przykład przez złożenie reklamacji, czy też podejmowaliśmy w przeszłości próby polubownego dogadania się z bankiem, które nie przyniosły rezultatów, w takiej sytuacji niestety możemy się spodziewać tego, że bank będzie chciał nas pozwać. Dlaczego bank pozywa kredytobiorców? Dlatego, że w momencie, kiedy kredytobiorca zakwestionuje ważność swojej umowy, to od tego czasu bankowi biegnie termin przedawnienia jego roszczeń, który wynosi tylko 3 lata. Czy bank przed wytoczeniem powództwa powinien podjąć, a być może podejmuje jakieś czynności na etapie postępowania przedsądowego? Co do zasady większość banków, zanim skieruje przeciwko kredytobiorcy swój pozew, wysyła wezwanie do zapłaty, w którym wskazuje, że żąda, żeby w konkretnym terminie frankowicz zapłacił na rzecz banku kwotę udostępnionego kapitału. Z taką chwilą roszczenie banku staje się wymagalne i od tego momentu bank może liczyć od kapitału odsetki. Na przykład, jeżeli otrzymamy od banku wezwanie do zapłaty, w którym zostanie wskazane, że mamy 30 dni na zwrot kapitału od odebrania tego pisma, to po upływie 30 dnia bank może już naliczać odsetki. Dlatego tak ważne jest, żeby przede wszystkim odbierać te wezwania z banku i jak najszybciej skontaktować się ze swoim pełnomocnikiem. Jeżeli jesteś frankowiczem i otrzymałeś list polecony i masz wątpliwości, czy trzeba taki list odebrać, czy nie, bo być może jest to wezwanie z banku albo pozew, to jak najbardziej. Bardzo ważne jest to, żeby taki list odebrać w terminie maksymalnie 14 dni od pozostawienia awizo przez listonosza. W sytuacji, kiedy listonosz nie zastanie nas w domu, zostawi nam awizo na termin 7 dni odbioru. Jeżeli nie odbierzemy listu w terminie 7 dni z placówki pocztowej, zostanie pozostawione awizo powtórne, gdzie również mamy 7 dni, czyli łącznie 14 dni na odbiór tego listu. Jeżeli nie zdecydujemy się na odebranie listu poleconego, oczywiście jest on zwracany do nadawcy, natomiast to, co jest bardzo ważne, dla nas, jako dla strony takiego postępowania, dalej biegną skutki procesowe, czyli to nas przed niczym nie ratuje. Bardzo ważne jest to, żeby po odbiorze listu poleconego, czy to będzie wezwanie do zapłaty, czy też pozew z sądu, jak najszybciej skontaktować się ze swoim pełnomocnikiem i przesłać całość otrzymanej dokumentacji wraz z kopertą, w której otrzymaliśmy daną przesyłkę. O co pozywają kredytobiorców banki?
W każdym pozwie na ten moment znajduje się roszczenie o zwrot udostępnionego kapitału, czyli kwota kredytu, którą przy uruchomieniu bank nam wypłacił na zrealizowanie celów z naszej umowy kredytowej. W obecnym stanie bardzo rzadko pojawiają się roszczenia dodatkowo o tak zwane bezumowne korzystanie z kapitału, czy też waloryzacji kwoty kapitału. Co do zasady banki już się na to nie powołują, wynika to z postanowień i z orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Natomiast pojawiają się roszczenia o tak zwaną urealnioną wartość kapitału, która jest niczym innym, tylko inaczej nazwaną waloryzacją. To jakich roszczeń bank nie może się domagać od kredytobiorcy? Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w wyroku z 15 czerwca 2023 roku przesądził, że bank nie ma prawa do żądania wynagrodzenia za korzystanie z kapitału, natomiast w postanowieniu z 12 stycznia 2024 roku stwierdził również, że bank nie ma prawa do waloryzacji kwoty wypłaconego kapitału, czyli w przypadku unieważnienia umowy kredytowej bank może żądać od nas tylko i wyłącznie kwoty udostępnionego kapitału. Jeżeli otrzymaliśmy już naszą przesyłkę poleconą, w której znajduje się czy to wezwanie do zapłaty kapitału, czy też pozew banku, należy podjąć jak najszybciej odpowiednie kroki, czyli skontaktować się ze swoim pełnomocnikiem i przesłać całość otrzymanej dokumentacji, w tym również kopertę, w której tą przesyłkę otrzymaliśmy. Dlaczego koperta jest tak istotna? Dlatego, że jeżeli nam, jako kredytobiorcom, zapomni się, w jakim dniu konkretnie ta przesyłka została odebrana, to mając na kopercie numer listu poleconego, pełnomocnik będzie w stanie zweryfikować, kiedy ten list został odebrany i od jakiej daty należy liczyć wszelkie terminy do wykonania konkretnych czynności. Najczęściej z pozwem banku mamy do czynienia w sytuacji, kiedy to my jako kredytobiorca wytoczyliśmy już swoje powództwo przeciwko bankowi, natomiast od tego roku obserwujemy nową strategię banków, kiedy to bank jako pierwszy wysyła do kredytobiorcy wezwanie do zwrotu udostępnionego kapitału, a po bezskutecznym upływie tego terminu kieruje pozew oparty na nieważności umowy kredytowej. Jak w takim razie zachować się w sytuacji, kiedy to bank jako pierwszy wysłał do nas wezwanie do zapłaty lub pozew o zapłatę udostępnionego kapitału? Oczywiście, jeżeli mamy już pełnomocnika, najlepiej jest to skonsultować ze swoim pełnomocnikiem, który będzie znał najlepszą strategię, która ochroni nasze interesy, a jeżeli jeszcze nie mamy tego pełnomocnika, warto zwrócić się do kancelarii, która zajmuje się tego typu sprawami. Jeżeli otrzymamy wezwanie do zapłaty, konieczne jest wysłanie kontrwezwania, tak żeby nasze roszczenia również zostały postawione w stan wymagalności i żebyśmy my jako kredytobiorcy mogli żądać odsetek, a następnie wytoczyć powództwo. I można złożyć również materialno-prawne, czyli pozaprocesowe oświadczenie o potrąceniu roszczeń, czyli potrącamy nasze roszczenia jako kredytobiorcy, czyli zapłacone raty kapitałowo-odsetkowe z kwotą udostępnionego kapitału, co pozwoli na to, żeby bank nie mógł od nas żądać odsetek od kwoty udostępnionego kapitału. Natomiast jeżeli otrzymamy pozew z banku, konieczne jest przygotowanie odpowiedzi na pozew w terminie wyznaczonym przez sąd wraz z procesowym zarzutem potrącenia I złożenie pozwu wzajemnego. Co istotne, nawet jeżeli to bank jako pierwszy wyśle do nas wezwanie do zapłaty, czy nawet od razu pozew, pamiętajmy, że to w żaden sposób nie blokuje dochodzenia naszych roszczeń jako kredytobiorcy od banku z tytułu zapłaconych rat kapitałowo-odsetkowych. Również nie jest zablokowana możliwość zawarcia ugody, jeżeli z bankiem dojdziemy do porozumienia. W tym miejscu należałoby przybliżyć trochę temat pozwu wzajemnego. Czy to jest całkiem odrębny pozew? Nie. To jest oczywiście taki sam pozew, jeżeli składalibyśmy nasze powództwo jako pierwsi przeciwko bankowi, a jedyną różnicą jest to, że jest on załącznikiem do odpowiedzi na pozew banku. Pozew wzajemny ma na swoim celu przyspieszenie rozpoznania sprawy, dlatego że cała sprawa toczy się w trakcie jednego procesu sądowego. Sąd nie będzie rozdzielał tych spraw, nie będą one prowadzone przez innych sędziów, toczą się pod jedną sygnaturą i my jako kredytobiorca co do zasady tylko raz będziemy wezwani do sądu, żeby złożyć swoje wyjaśnienia zarówno co do naszej sprawy, jak i co do sprawy z powództwa banku. A dlaczego możemy złożyć pozew wzajemny? Dlatego, że nasza podstawa roszczeń i podstawa roszczeń banku opiera się na tym samym, czyli wynika ona z unieważnienia umowy kredytowej. Mamy również te same strony sporu, czyli jesteśmy zarówno my, jak i bank, tylko w jednej sprawie występujemy jako strona powodowa, w drugiej stronie jako pozwana i tak samo bank. Jeżeli jesteś kredytobiorcą frankowym i nie rozpocząłeś jeszcze swojej walki z bankiem, to i tak jest bardzo prawdopodobne, że w pewnym momencie otrzymasz wezwanie lub pozew o zwrot udostępnionego kapitału. Czy jest jednak się czego obawiać? Pamiętaj o podstawowych trzech zasadach. Zawsze należy odbierać korespondencję poleconą, liczy się czas i szybki kontakt z pełnomocnikiem oraz przesłanie całości dokumentacji wraz z kopertą. A rolą pełnomocnika jest to, żeby wybrać taką strategię, która jak najlepiej ochroni Twoje prawa.